Nabiorą odwagi, a zwłaszcza smok.
Brawo!
Wielkie brawa dla smoka. Proszę Państwa, przed sceną można się pięknie wymalować. Są panie wizażystki, które każdemu dobiorą odpowiednią, odpowiedni, odpowiedni krem do, do twarzy, odpowiedni makijaż. Nie wiem, czy panów też obsługują w tej, w tej kwestii, ale proszę zapytać.
Tak, już idziemy.
W smoku zaczynamy.
Legenda o smoku Strachocie.
Nie tak łatwo cud się staje, nie tak prosto baśń się baje. Wiatr od czterech świata stron przywiał nowej baśni ton. Tam, gdzie Odry srebrne fale, w lesie rozsiadł się zuchwale smok Strachota i tam czuł się doskonale. Studnię żywej wody miał i rozrabiał, ile chciał.
Jam jest smok Strachota pierwszy. Nikt nie pisał o mnie wierszy. Mam co jeść, mam co pić. Mogę sobie świetnie żyć. Jak na wodę masz ochotę, to za dzbanek cztery złote.
Król Warcisław się przejmuje, że tak dużo to kosztuje. Płacze w grodzie biedny lud. A smoczysko się panoszy, owce kradnie, kury płoszy, pali stogi, straszy dzieci. Nad Wrocławem sobie leci.
Jak świat długi i szeroki, królom dokuczały smoki. Me nieszczęście jest ogromne. Co zostanie tutaj po mnie? Jak się pozbyć smoka z lasu i nie zrobić z tym hałasu? Lud wciąż żąda żywej wody. Każdy chce być przecież zdrowy.
Córka króla, dziewczę młoda, poszła raz po żywą wodę, bo jej ludu było szkoda.
Wezmę dzbanek, pójdę w las, bardzo wczesny, ranny czas. Smok poleci po śniadanie, ja tymczasem wezmę wody dzbanek cały, to jest pomysł doskonały. Jak tu ciemno, strasznie głucho, gada tylko wąż z ropuchą. Ale już do studni blisko. Ojej, przy niej jest smoczysko!
Smok połknął dziewuszkę, jak wróbel połyka muszkę.
Już jej nigdy nie zobaczę. Hej, rycerze, hej, rycerze, idźcie zgładzić bestię złą. Ratujcie córkę mą. A w nagrodę podaruję rękę jej i pół królestwa, jeśli martwa padnie bestia.
Dalej, bracia!
Pędźmy żwawo!
Pędźmy żwawo! Ale na nic ich staranie. Smok Strachota stopił miecze i ku wielkiej swej uciesze pognał ich, aż się kurzyło. Nie można smoka wziąć siłą. Szewczyk u króla się stawia, długo z królem rozmawia, jakim to smoka wziąć sposobem.
A zatem masz moją zgodę. Jak wrócisz, dostaniesz nagrodę. Idź i co masz czynić, czyń.
Tuż pod grodem karczma stała. Karczmarz gości wielu miał. Szewczyk tam się przespać chciał.
Hej, karczmarko, dajże mleka. A waść, co żeś taki smutny? Wyraz twarzy masz pokutny.
Byłem panem tych trzęsawisk. Miałem stawy, bagna, rzeki. Miałem swój podwodny świat. Miałem swój podwodny dwór, orszak nimf i żabi chór. W pewną letnią ciepłą noc, kiedy koncert wodny trwał, nagle z Odry srebrnej toni smok potworny się wyłonił i dwór zjadł.
Tak to prawda święta, prawdę wodnik mówi. Odkąd zniknął jego dwór, ucichł wszędzie żabi chór. I ognika na mokradłach nie zapali nimfa żadna. Łatwo teraz ciemną nocą z drogi prostej w bagno zejść.
Jest mi ciebie bardzo żal. Jutro skoro wstanie ranek, smok nauczkę wnet dostanie.
Noc minęła niczym chwilka i gdy ranne zorze wstały, ruszył w drogę dzielny Szewczyk, a z nim wodnik mokry cały. Smok Szewczyka i wodnika naraz obydwóch połyka. W brzuchu smoka powstał lamy, zamęt. Wodniczki podniosły lament.
Nie ma dla nas już ratunku.
Gdy i ciebie połknął smok, panie wodniku.
Nie martwcie się, jest z nami Szewczyk.
Gdzie królewna? Gdzież ukryta?
Szewczyku, ratuj nas! Oswobodzić nas już czas!
Uwaga, gdy smok kichnie, wylecimy.
Strachota kichnął, a szewczyk, wodnik, wodniczki i królewna wylecieli ze smoczej paszczy. Gadzina kichnęła jak grzmot jaki, jakby najadła się tabaki. Smok kichania się wystraszył i się gdzieś na bagnach zaszył. Król szewczykowi gratuluje i wesele wnet szykuje. Na wesele biją dzwony we wszystkie cztery świata strony. Niech żyją państwo młodzi, życzyć szczęścia im się godzi.
Dziękujemy bardzo uczniom ze szkoły numer, podstawowej numer pięćdziesiąt trzy. Bajka o smoku Strachocie.